Jak Halina, jeżeli można tak powiedzieć, jak Halina jest, że tak powiem, zapamiętana? Bo ja myślę, że e, jakby częścią tego, tego, co Kuba właśnie chce u-, zrozumieć i zrozumieć, zachować pam-, pamięć po swojej matce, ale też w takim szerszym kontekście, nie tylko, że on, wiadomo, że Halina była jego matką, ale tylko w kontekście takim, co to działanie Haliny znaczyło dla polskich Żydów, co, co, co to przyniosło, jakby, jak, jak ona jest pamiętana w tym kręgu ogólnie. Coś pani wie więcej na ten temat?
No mi się wydaje, że, że bardzo pozytywnie. Zresztą tu jest jedno zdjęcie, które że dostała ten krzyż zasługi. I nie, to wtedy była taka sytuacja, że zawsze były osoby, razem na kurs żeśmy nawet taki chodziły dla działaczy T S K Z-u.
Jako taka ciepła... A?
Wtedy był w joint, przyszedł do Polski, pomoc dla ludzi szła, więc dużo pracy mieliśmy we wszystkich oddziałach, nie wszyscy się znali doskonale.
Mhm.
I na niektórych osobach, że tak powiem, pojedynczych spoczywa ta praca. I tak było w Częstochowie, bo oprócz niej to tam w zasadzie nikogo nie było. Tak między nami mówiąc, były jakieś osoby w zarządzie, ale to raczej z racji statutu ktoś tam musiał być, ale do roboty była ona.
Mm. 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 Musiał być. Mm.
I wiem, że jakiś przez dłuższy czas to ona nawet nie miała etatu w ogóle, tylko coś jej płacili na jakąś umowę zlecenia od czasu do czasu, później jej coś tam, bo wszyscy mieli jakieś pół etatu jako instruktor kulturalny, a ona, że pracowała gdzieś, nie wiem, już nie wnikam, bo w tej chwili nie pamiętam, nie chcę przekłamywać.
Mm.
Ale na, na niej w zasadzie barkach to cała ta działalność w Częstochowie spoczywała i kulturalna, i re-, realizowała te projekty, które trzeba było robić, narzucane zarządu głównego, nie? No bardzo ciepła osoba w ogóle taka była. Taka matka, <laughs> Majdy się mamy.
Mm. No i się mamy, ojej.
<laughs> Bo ona naprawdę dużo, ona ciągnęła ten od sześćdziesiątego ósmego roku, jak to całe towarzystwo wyjechało.
No. Mm.
I, i trzeba było, i ktoś umarł, to trzeba było pocho-, pochówki robić, i biegać, i załatwiać. Naprawdę, to było co robić, nie?
Mm. Mm. Mm.
Halinka nie była w Szczecinie nigdy. I ja nie byłam nigdy w Częstochowie.
Aha, aha. Mm, mm. Czyli wśród Boru to była taka o, o, orbita, w, w, znaczy takie centrum świata, że ludzie się spotykali.
Tak, tak, że wszyscy...
Ja pamiętam, jak kiedyś przyjechałem ja do...
Tak, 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 to było cel, dlatego ja nie mogę przeboleć, że ten podparł ten Śródborów stoi zamknięty w tej chwili na cztery spusty.
No, no. Ale jakiś remont mieli tam robić tam, nie?
Już nie mówię, że my budynku nie mamy, bo, że tak powiem.
No.
Tam była w, w T S K Z taka sekretarz pani Szymańska Halina. I ona, jak zaczęło ten joint wracać, nie, i żeby tą młodzież ściągnąć, to w zasadzie to jej zasługa była olbrzymia, nie, nieprzeceniona dosłownie, bo ona miała taki Tak znała te starsze pokolenie, głównie warszawiaków, bo tyle lat była w tym T S K Z-cie, a tutaj ściągnęła te młode.
Mm. Mm. Mm.
I ona tak, matka była, te dziewczyny do niej przychodziły o tych miłościach, bo wtedy różne romanse się nawiązywały <laughs> w tym Śródborowie. Ja już byłam trochę poza tą grupą wiekową, nie? I miałam męża, ale te dziewczyny, one chodziły do niej i tam opowiadały, opowiadały. I taka atmosfera się rodzinna jakaś, tego wszyscy wszystko wiedzieli, gadali, plotkowali, jak w domu, nie?
Mm.
Że coś tam wypili, nie? Razem chodzili, jakieś tam wycieczki były. Po to Śródborowa naprawdę przyjeżdżała. Zawsze jak były te wakacyjne, a nawet te, te weekendowe, jak takie były, trzydniowe takie spotkania, to przyjeżdżaliśmy wszyscy. Jeszcze wtedy zgrzebne czasy biedne były, to <clears throat> myśmy tylko jakieś symboliczne pieniądze wtedy płacili za ten pobyt, nie? Do reszty Johnny dopłacał, no to to mnóstwo młodzieży przyjeżdżało, nie?
Mm.
I ta Szymańska naprawdę to ona bardzo, to, to nawet wtedy żeśmy przyjeżdżali, to po co macie hotel brać, ja wam dam klucze, śpijcie u mnie w mieszkaniu, nie? Ja sobie pojadę do Śródborowa na przykład.
Mm. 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 Mm.
Także no, no bardzo towarzyska, chodziliśmy na spacery tam pod Klaskach w Śródborowie, jak były jakieś takie imprezy y, typu zarządy główne, posiedzenia, wybory, to ona zawsze reprezentowała Częstochowę. Dla mnie było, że jak oni się przeprowadzali już później do tej Częstochowy, dostali nowy lokal, tam ten milioner taki wrócił do Polski, to Halina jakąś szafę otworzyła, która tam stała od czterdziestego szóstego roku zamknięta.
Aha.
I ona znalazła mnóstwo zdjęć i dokumentów z tych pierwszych lat jeszcze Wojewódzkiego Komitetu Żydów w Polsce i potem yy, wystawę zrobili.
O, wow.
Yy, Tu wspominałam, jak się Kuba urodził, to ja byłam strasznie zaskoczona, bo parę miesięcy wcześniej widziałam Halinę i nie wiedziałam, że jest w ciąży. Nie? I to dla mnie był taki szok. Ja mówię, kiedy ona w tej ciąży była, nie? No nie widać było po prostu. Mówię, czy ty nie wiedziałaś? Ja mówię, no nic nie widziałam. Byliśmy tam w Śródborowie na jakimś tam spotkaniu, nie wiem jakim. Nie? I tu nagle się dowiedziałam, że ten Kuba. I później Halinka przyjeżdżała z Kubą do Śródborowa.
Mm.
Mieli zawsze pokój. Ja jak wspominam, to Kubie tą lokomotywę czytałam do snu zawsze, nie?
Tak, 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 tak.
To on tam dwa latka miał, czy trzy, nie? I tak żeśmy się bardzo, no długo, później no ten kontakt, Halina mnie zapraszała nawet do Częstochowy, ja jakoś tak nie, nie mogłam się nigdy wybrać, bo ze Szczecina chyba do dzisiaj jest kiepskie połączenie do Częstochowy, także nie jechałam, ale lubiłyśmy się, lubiły, jidysz znałyśmy, pięknie śpiewała w ogóle, ona zna wszystkie żydowskie piosenki, bo ona mówi za szkolnych lat to ona w chórze jakimś tam śpiewała o jidysz, nie?
To nie jest łatwo. Tak, tak. Mhm.
I, i znała język żydowski, śpiewała, nie?
Mm.
Także Kuba ma chyba po niej <laughs> głos odziedziczył, bo ja nie umiem w ogóle śpiewać, nie? Także nie tego. No bardzo ciepłe, towarzyskie spotkania takie, rodzinne prawie w tym Śródborowie zawsze były.
Mm. Mm.
Żeśmy się spotykały na jakichś konferencjach, albo właśnie te takie były turnusy młodzieżowe, takie ja z moim synem, on z Kubą, mój syn trochę starszy, bo ma pięćdziesiąt dwa, nie?
Mm. Mm.
To były organizowane takie dwutygodniowe dla rodziny, to myśmy przyjeżdżali, Kuba też tam był wtedy z nim.
Mm.